Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam taśmę nylonową z rzepem do mocowania różnych elementów. Jest to w takiej postaci. W moim przypadku kolor zielony. W komplecie było dziesięć sztuk, ale być może można zamówić inne ilości i inne kolory. Ja mam akurat taką wersję. Mamy tutaj klamerkę plastikową. Długość całej tej taśmy to dwadzieścia dziewięć centymetrów. Szerokość dwa centymetry. Tutaj jest te końcówki zgrzane. No oczywiście mamy tą czarną część, która się zarzepia tutaj, więc można sobie gdzie tam potrzebujemy to zrobić. Oczywiście służy to do mocowania różnych elementów, sprzętów w plecaku, w torbie, przy rowerze, czy gdziekolwiek tam to chcemy. Ja na przykład używam do małego tarpa, gdzie jest zwinięty, założone jest na to to. Nie trzeba żadnego pokrowca, tylko tak, żeby się ten materiał nie rozwijał. No i sprawdza się bardzo dobrze. Jest to w miarę wytrzymałe, raczej tu nie będziemy wieszać na tym jakichś ciężarów czy coś w tym rodzaju, ale do przymocowania jakichś drobnych elementów jak najbardziej może się przydać. Wcześniej pokazywałem już tak zwany gumosznurek. Tu jest taśma, jest szersza, może być do jednych elementów tamto dobre, do innych elementów to dobre. No i jak to oczywiście stosujemy? Coś tutaj wkładamy do środka, no i nam się trzyma. Możemy sobie tutaj rozszerzać, zawężać, ile tam sobie potrzebujemy. No taki prosty, lekki i gadżet. Potrzebny niektórym, niektórym nie. Ja sobie kupiłem, bo było mi potrzebne, więc go używam do różnych celów. Nawet w razie jakiejś awaryjnej sytuacji, jak akurat nie mamy coś przyczepionego tym, a będziemy chcieli na przykład będąc w terenie coś zrobić, no to zawsze można sobie takie wziąć w plecaku jako zapas taki potrzebny lub nie. Ale mało zajmuje, mało waży, a może się czasami przydać. Ja takie coś jak najbardziej polecam, jak komuś będzie takie coś potrzebne. Da się oczywiście zrobić pewnie to własnymi rękoma. Wystarczy mieć dwa kawałki takiego rzepa i tą część plastikową. No ale jak ktoś woli sobie zamówić już gotowe i odpowiada ma długość i szerokość takiej taśmy, to jak najbardziej jest to ok.
Ja to polecam. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.